Witam, siema. Siema, elo, elo. Dziś chciałem wam pokazać, jak gram w Battlefielda Bad Company 2. Jak na multi pocinam, bo single nie jest za bardzo interesujący. Więc najpierw jakiś serwer. Tylko właśnie jaki? Może ten? Kanał Panamski Podbój. Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, żeby taki serwer kanału Panamski był. Dobra, ja robię cięcie i spotkamy się ponownie, jak się już naładuje. Dobra, już jestem. Musiałem nieco dźwięki ściszyć, bo później nie będzie mnie słychać. Jest. Pierwszy. I to jak szybko. Dobra. No to ciskamy. I od razu chciałem powiedzieć, że jakby ktoś chciał ze mną zagrać, to proszę bardzo. Piszcie w komentarzach i jak się nazywa, jakie niki macie w Battlefieldzie i w ogóle. Kurde, dobra passa tu jest. Dobrze nam idzie. To my sobie razem zagramy. I coś jeszcze miałem mówić, ale nie pamiętam już. Zaraz sobie przypomnę. Chwila. Moment. Kurde no. Nie pamiętam. Dobra, jak sobie przypomnę, to powiem. A teraz. No to jedziemy, nie? A, jeszcze tak przy okazji chciałem powiedzieć, żebyście subskrybowali kanał mojego kolegi Danielosa 032. Kolegi z serwera. Już jeden filmik nakręciliśmy, jak na tym serwerze sobie chodziliśmy i tam było ogłoszenie, że nie będziemy grali na razie. Znaczy na razie serwer nie będzie włączony. Jakie cienkie. Jacy oni są ciency. Pod lufę się wystawiają. Ej, no to on był mój. Dobra. Już wygraliśmy. Wow, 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 co to było? I właśnie, co to ja miałem mówić wcześniej? Nie pamiętam. Że co? Coś miałem mówić. Nie, pas, nie pamiętam. Finito. Dobra, wygraliśmy. Chyba z następną planszę też nagram. Dobra, teraz cięcie. Spotkamy się na następnej planszy. No dobra, już jestem. Zaczynamy. O, to jest fajna plansza. Ja sobie do helikoptera lecę. Go, go, go. Nie wiem, czy ja tą planszę do końca będę przechodził, bo nie chce mi się aż tak długo nagrywać.
Siada ktoś? Nie? O, tutaj idzie jeden mechanik. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Siadaj. Lecimy, dobra. No to lecimy. Lecimy na Szczecin, jak to mówią. Helikopterem ja już dużo, dużo wow, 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 Kurde. Już po nim. Wow, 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 ja nie mogę, ja cię. Zaraz padniemy. Już. Zaraz ja padnę. Kurde, o, uszkodziłem pojazd. Ale fajnie. O, teraz on naprawi. A tak w ogóle, ja niedawno założyłem mój konto na YouTube. I proszę, nie oceniajcie mnie za surowo, bo jeszcze dużo o YouTubie nie wiem. Więc nie za surowo, proszę. O, gdzie on jest? Tam. Jest, dead. Dobra, lecimy. Fu, ja nie wiem, jak ja długo będę, gdzie mi się chciało tą planszę przechodzić. A, i piszcie w komentarzach, czy byście chcieli jakiś z innych gier, może żebym tak ponagrywał, co jakieś informacje i coś takiego. Ja może z tym Danielosem 032 z Minecrafta jakiś let's play nagramy. Może, ja nie mówię na pewno. Jak będzie dużo subskrypcji, to się postaram, żeby coś było. Przy 20 widzach coś dodam, nie powiem co. Jak będę miał 20 widzów, to będzie coś fajnego. Jak 20 widzów będzie, to mówię, coś fajnego będzie. O, snajper, snajper jest, leży. Dobra, ta baza jest nasza. Gdzie on jest? Gdzie, gdzie, gdzie? Zaraz, ja już mówiłem, że jakby ktoś chciał ze mną grać, to się nie, proszę nie krępować. Pisać co i jak i w ogóle. Kto chciałby ze mną grać, jaki ma nick, to ja go wyszukam jako przyjaciel i sobie razem zagramy. I dobrze, jakby ta osoba miała działającego Skype'a. O czym tu jeszcze mówić? A, i jeszcze napiszcie, czy ja mam nagrywać jak mówię sam, czy jakiś podkład muzyczny do tego dawać. Bo muzykę naprawdę fajną mam.
I chciałbym wam ją pokazać. Chwila, cięcie robię. Dobra, jestem. Już, na chwilę musiałem robić cięcie. Hu, hu, hu. Dobra, ja zatrzymam. <laughs> Zrobię cięcie i puszczę, jak się będzie coś działo. Dobra, tu się może zacząć coś dziać i się zaczęło, bo do mnie ktoś zaczął strzelać. No i dedłem. Granat? Nie, czołg. Myślałem, że ktoś do mnie strzelał. Al-Assad? Ale ktoś... Nie wiem. Dobra. Tak się właśnie zastanawiałem, czy opłaca mi się stawiać serwer Minecraft na Bukkicie. To jak ktoś by miał Minecrafta, to bym mógł zagrać, ale tak nie wiem, czy mi się opłaca, bo teraz się szkoła zaczęła i jakoś tak nie będzie czasu w ogóle na serwer. Jeśli już to w weekendy tylko będzie. A tak to raczej nie. Chyba że jakieś święto będzie i dłużej wolne. To wtedy tak. Wow, wow, wow. Serwer. Wow. <laughs> Co ja tak z tym wow? Muszę się tego oduczyć. No, FPS-y, nie spadajcie. Dobra. O, zajmujemy. Bo ja też mam kolegę, który by ze mną w Battlefielda zagrał, tylko jest jeden problem, on nie ma internetu właśnie. A tak to ja bym już z nim grał. Nie. Co? No, nie ma co mówić. Cicho jestem. Wow. No ja! Muszę się tego oduczyć. Wow. Ja. Dobra, ja chyba zakończę. Może jeszcze kiedyś coś wstawię. Znaczy na pewno coś wstawię. Ale nie wiem, czy z Battlefielda. Dobra. Nara. I subskrybujcie mnie i kanał Danielo032. Nara.